Witam Was, moi drodzy, dzisiaj i straszno, i śmieszno. Dzisiaj powiem o człowieku, który tak naprawdę nie powinien nigdy zajmować żadnego stanowiska państwowego, który notabene reprezentuje, no nazwijmy to, naród. I nie chodzi tutaj o tych jegomości na zdjęciu, to tak troszeczkę przewrotnie tutaj wrzuciłem, choć oni też nie powinni piastować żadnych państwowych urzędów. A chodzi mi tutaj o nowego dachowca Kaczyńskiego, Buraska Mateckiego, prostaczka Mateckiego, idioty Mateckiego. Matecki, poseł suwerennej Polski, poprzednio Solidarnej Polski, którego nazwisko pojawia się w aferze wokół Funduszu Sprawiedliwości. Opublikował w piątek około południa wpis na platformie X i napisał: dziennikarze do mnie wydzwaniają. Tak, byłem na dachu hotelu sejmowego zrobić sobie zdjęcie. Zrobiłem zdjęcie, wróciłem do pokoju. Pozdrawiam serdecznie, przekazał osioł Matecki na platformie X. Później w Sejmie tą sprawą dziennikarze pytali samego Mateckiego o tą sprawę. W odpowiedzi stwierdził, że on z góry lepiej widać stan łamania praworządności w Polsce. O, może później to skomentuję. Dopytywany, dlaczego wchodził na dach, przekonywał, że żeby zrobić sobie piękne zdjęcie. Pytany, czy był wtedy trzeźwy, zapewnił, że był oczywiście. No, to jest, można powiedzieć, mocno dyskusyjne. Matecki i trzeźwy.
Panie pośle, co pan robił na dachu?
Z góry lepiej widać stan łamania praworządności w Polsce. Dziękuję bardzo.
Nie, no dobrze, ale po co wchodził na ten dach?
Dlaczego pan tam Żeby zrobić sobie piękne zdjęcie.
Ale można tak wchodzić na dach?
Panie pośle, o trzeciej
No podobno na dach.
A to nie jest dach.
A jeżeli chodzi o poziom trzeźwości?
Słucham?
O poziom trzeźwości, takie informacje też są, że nie był pan trzeźwy.
Ale skąd ma pani taką informację?
No ja pytam pana, czy pan był trzeźwy?
Byłem, oczywiście.
A ktoś to potwierdzi? Straż Marszałkowska?
A nie widziałem tam żadnej straży marszałkowskiej.
Czyli pan wszedł i zszedł sam?
Jak to? Ale to pan wszedł i zszedł sam?
Tak, oczywiście. Zrobiłem sobie zdjęcie i wróciłem do pokoju.
Nikt pana nie zatrzymał.
Nikt mnie nie zatrzymał.
No a marszałek Hołownia mówi o incydencie z pana, no z udziałem jednego posła.
No ale jakim incydencie?
No, incydencie, który Straż Marszałkowska musiała zakończyć.
No to kłamie.
Widział pan kiedyś jakiegokolwiek posła, który by wchodził na dach sejmowy i robił takie rzeczy?
Jestem wyjątkowy.
Dopytywany, czy ktoś może potwierdzić na przykład Straż Marszałkowska, odparł, że nie widział tam żadnej Straży Marszałkowskiej. Jak powiedział, zrobiłem sobie zdjęcie, wróciłem do pokoju, nikt mnie nie zatrzymał, ciągnął dalej Matecki. Gdy dziennikarze zwracali uwagę, że marszałek Szymon Hołownia mówił w tym kontekście o incydencie, w którym miała interweniować Straż Marszałkowska, Matecki stwierdził, że Hołownia kłamie. Dziennikarze dociekali, czy obyło się bez żadnej pomocy. Wtedy Matecki odparł, że tak, oczywiście, wyszedłem z pokoju zrobić sobie zdjęcie i wróciłem do pokoju sam. Żadna straż marszałkowska nawet mnie nie zatrzymała, przekonywał Matecki. Pytany, o której godzinie to było, mówił, że koło piątej, szóstej, tak, żeby ładny widok był. Ja nadal twierdzę, że kandydaci na urzędy państwowe powinny przechodzić badania psychiatryczne i to bezwarunkowo. Dalej w rozmowie z dziennikarzami Matecki wskazał, że na dachu są też barierki. Pytany jeszcze przez dziennikarzy o to, czy kiedykolwiek widział jakiegokolwiek posła, który wchodziłby na sejmowy dach i robił takie rzeczy, Matecki powiedział: jestem wyjątkowy. No, z tą wyjątkowością to bym mocno dyskutował. Jak stwierdził, nie ma żadnej afery, zrobiłem sobie zdjęcie i wróciłem do pokoju.
Raz, dwa, trzy, cztery i ostatnie moje słowo na znaczy pięć, szukam.
Nie wolno do 5, bo wtedy jest, przecież wtedy jest za mało czasu, żeby...
Mariusz, ciebie widać, na Boga. Gdzie się gapisz? No przecież cię widzę, co? Całego cię widać, od stóp do głów.
Ja nie jestem Mariusz.
A kto niby?
Taki Michał.
Kto?
Taki Michał.
Raz ma ci taki Michał!
No przecież kurwa mać!
Ej, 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 ej!
Bo podglądywałeś.
Nie podglądywałem!
Podglądywałeś. No to...
Nie,
Jak twierdzi Matecki, no nie ma żadnej afery. Powiem tak, no nie wiem, czy to afera, no może i nie afera, ale no na pewno niegodne posła. Matecki może jeszcze się przyzwyczaić, że jest posłem na Sejm, jeszcze jest posłem na Sejm, a nie zwykłym obszczymurkiem pijaczkiem, który robi głupie rzeczy. Jak stwierdził Matecki, zrobiłem sobie zdjęcie i wróciłem do pokoju. Jeśli ktoś mówi, że jakaś straż marszałkowska mnie ściągała, to jest kłamstwo. Jak zapewniał, no nikt nie interweniował. Pan sam zszedł z dachu, pyta reporterka Mateckiego, która zadawała także inne pytania Mateckiemu. No wróciłem do pokoju, kto miał interweniować, w jakiej sprawie miał interweniować? To jest jakaś kolejna nadmuchana afera, stwierdził Matecki. No w sumie Matecki mógł jeszcze dodać, że to jest wszystko wina Tuska i koalicji i to przez nich Matecki znalazł się na dachu, pewnie Tusk go tam podstępem ściągnął, żeby zrobić aferę. No wcale bym się nie zdziwił, gdyby taką wersję też przyjęli. Jak stwierdził Matecki, powiedział, że był wschód słońca i chciał sobie <laughs> zrobić zdjęcie. Gdy jeden z reporterów zapytał, czy można zobaczyć tę fotografię, Matecki stwierdził, że oczywiście, pokazał telefon. Inni dziennikarze również poprosili o pokazanie zdjęcia, ale Matecki nie chciał dla nich tego zrobić. Pewnie te zdjęcie tylko dla telewizji Republika pokazał, podejrzewam. Nieco później Matecki opublikował kolejny wpis ze zdjęciem. To jest dach Sejmu, napisał. Czwartkowy i piątkowy wschód słońca był o 4:15. Zarówno wypowiedzi Mateckiego, jak i Szymona Hołowni, który mówił o tej sytuacji, no, nie wynika, o którą noc dokładnie chodziło. Jeśli chodzi o wschód słońca, cóż, to na pewno nie jest rzecz dobra, bo nie należy chodzić po dachach.
Ale żeby to była jakaś straszna zbrodnia, tak bym tego nie określił, powiedział no nie kto inny jak wódz, zbawca narodu Jarosław Łupież Kaczyński, pytany o incydent z udziałem Mateckiego na dachu budynku sejmowego. No ale z drugiej strony powiedzcie, no co Kaczyński miał powiedzieć, jak Kaczyński zgodził się, żeby go wciągnąć na listy, no notabene PiS w wyborach do parlamentu. No, jacy wyborcy, taki wybrany. No. Powiem tak, no może to nie będzie po katolicku, ale no, szkoda, że nie spadł. Byłyby oszczędności na prokuraturze, sądach, więzieniach. Byłaby tak zwana boska sprawiedliwość. I sami powiedzcie, no czy można bardziej ośmieszyć majestat Polski? Zrozumiałbym, gdyby choć, nie wiem, ćwiczył robienie podkopów, tuneli z więzienia, to by w jego przypadku no, było całkowicie, że tak powiem, zrozumiałe. No ale jak głosi mądrość ludowa, lepszy wróbel w garści niż Matecki na dachu. I powiem wam, że się tak zastanawiam, co ten debil Matecki ma w wełbie, żeby nocą biegać po sejmowym dachu. No ale przecież nie tak dawno temu zrobili nocną libację, zakłócali ciszę nocną, zrobili z hotelu sejmowego oborę, z budynku Sejmu zrobił sobie, nie <laughs> wiem nawet jak to nazwać, bo Matecki to jest przypadek, który być może powinni się zająć psychiatrzy, a może on po prostu chce sobie wyrobić, nie wiem, idzie w kierunku, żeby zrobić sobie żółte papiery, żeby nie odpowiadać za złodziejstwo z Funduszu Sprawiedliwości.
Zapoznałem się też z nagraniami wideo z tego zajścia. Rzeczywiście pan poseł Matecki przez 7 minut od godziny 3:30 do 3:37 spacerował po dachu zarówno budynku F, jak i budynku S. Potem wrócił przez okno do pokoju hotelowego na czwartym piętrze hotelu sejmowego. W związku z tym po uzyskaniu tej notatki, po uzyskaniu też tych materiałów wideo, stwierdzam, że doszło do Poważnego naruszenia porządku na terenie zarządzanym przez Kancelarię Sejmu. To jest artykuł 22b regulaminu Sejmu i w związku z powyższym skieruję odpowiedni wniosek o ukaranie pana posła do Prezydium Sejmu. Prezydium Sejmu może podjąć decyzję o wymiarze kary finansowej, która się z tym wiąże. Maksymalnej widełki to od około 12 do 18 tysięcy złotych. Może to też oczywiście być kara niższa. Chcę tylko ze swojej strony dodać, że na dachach hotelu sejmowego, innych budynków sejmowych znajdują się instalacje, które dla osoby niewprawionej i osoby, która nie ma przewodnika i która nie wie, jak się tam zachować, mogą stanowić śmiertelne zagrożenie.
No i tak jak wspomniałem, moi drodzy, ten wyczyn w cudzysłowie, wyczyn Mateckiego na dachu Sejmu, jak na mój gust, no koleś kombinuje chyba sobie żółte papiery na okoliczność odpowiedzialności karnej za matactwa z Funduszu Sprawiedliwości. A być może Matecki na tym dachu, nie wiem, chwyta się wszystkiego, żeby zabłysnąć, no bo jako poseł raczej, no, nie świeci przykładem, więc robi jakieś kretyńskie numery, żeby zabłysnąć w mediach, żeby pokazać, że jest posłem. Tylko że w tym przypadku on nie pokazuje, że jest posłem, a bardziej osłem. Być może Matecki na tym dachu gonił swoje IQ, ale na dole przypomniało mu się, że i tak jest puste, tak jak to IQ Mateckiego. Jeśli szukał swojego IQ, powinien zejść do podziemi gmachu Sejmu, a nie na dach, bo mniej więcej na tym samym poziomie, jak nie niżej jest. Powiem wam tak, tak jak na początku mówiłem, no jaki kandydat, tacy wyborcy. W Stargardzie Gdańskim, przepraszam, w Stargardzie też na niego głosowali. Ciekawie, powiem wam, no ciekawy jestem, czy są dumni ze swojego posła. Zasiadanie w ławach poselskich to najwidoczniej za mało dla Mateckiego, który postanowił chodzić w nocy po sejmowym dachu. Temat z Warszawy, ale w zachodniopomorskim bohaterem w roli głównej, który systematycznie gości w Stargardzie, no jest nie kto inny właśnie jak Matecki. Między innymi 25 maja był i przemawiał na odsłonięciu murala patriotycznego na osiedlu Przyckim, a 6 maja pojawił się w Stargardzie Stargardzkim, przepraszam, starostwie na pierwszej sesji Rady Powiatu Stargardzkiego. W niedawnych wyborach właśnie parlamentarnych Matecki, reprezentant suwerennej Polski na liście PiS oczywiście, otrzymał 14 974 głosy. W samym Stargardzie głosowało na niego 577 osób, a w całym powiecie stargardzkim 1175 osób. I no, moje pytanie po raz kolejny, czy wyborcy Mateckiego są dumni z takiego ich reprezentanta w Sejmie, czy godnie reprezentuje <laughs> ich i całą Polskę, no bo jakby nie patrzeć, każdy poseł jest reprezentantem kraju, narodu, ludu. Powiem tak, mimo że tam jestem niewierzący, ale Boże, uchowaj od takich posłów. Kończąc, można chyba powiedzieć, no, jaka partia, jaki reprezentant, taki skrzypek na dachu. Generalnie to brak mi słów na głupotę, prostactwo tego człowieka. No ale z drugiej strony, co się dziwić, lansuje jak się może, nie może zabłysnąć intelektem, no to chce zabłysnąć swoją głupotą. I Matecki nie powinien szukać rozumu na dachu, bo jego ten malutki, prostacki rozumek poniewiera się w piwnicy. O, powiem wam jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy Matecki był trzeźwy, czy może na kat Sejmie. W każdym bądź razie biegał po dachu Sejmu. Może, nie wiem, chciał tam sobie zaśpiewać „Gdybym był bogaty”, bo gdyby PiS rządził, dalej byłbym bogaty lub jeszcze bogatszy. No, wersje piosenek można tutaj ułożyć różne. Do wyborców mogę powiedzieć, no, bądźcie z siebie dumni. Wybraliście do Sejmu, no, można by rzec, same kryształy. Debili, którzy powinni znajdować się w zamkniętym szpitalu psychiatrycznym, a nie w Sejmie. Wystarczy posłuchać i popatrzeć na kumpli Mateckiego. Ludzie, kogo wy żeście wybrali do tego Sejmu?
No ale co się dziwić? Już mówiłem, jacy wyborcy, taka partia, jaka partia, tacy reprezentanci. Na przykład kolejna tuza intelektu, Gostek, co powiedział o wybryku Mateckiego. Powiedział tak: ja to rozumiem, bo tej władzy należy przyglądać się z lądu i powietrza. Koniec cytatu. I co ja mogę na to powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że cofam wszystko to, co dotychczas mówiłem o upośledzeniu umysłowym Gostka. To jednak jest po prostu zwykły debil. No, chyba inaczej go nazwać nie można. A co do Mateckiego, już niejednokrotnie się na jego temat wypowiadałem. A odnośnie tej sytuacji to może skomentuję to w ten sposób i ten temat zakończę. Powiem tak, szkoda, że ten ochlaj morda nie spadł na łeb z tego dachu, bo by była mała strata, krótki żal. Za głupotę niestety trzeba płacić. Matecki jest po prostu zwykłym kretynem, który nie powinien się znajdować na stanowisku posła czy jakimkolwiek stanowisku reprezentującym kraj, jakby na to nie patrzeć. I to jest moje zdanie. Znaczy jest wielu takich posłów, senatorów, czy nawet rezydent Duda, czy Mastalerek. No to już to jest inna bajka. Matecki ośmiesza majestat Sejmu, ośmiesza nasz kraj, ośmiesza Polskę i Polaków. Tyle w tym temacie tego idioty Mateckiego. No ale Matecki to taki kolejny nowy dachowiec Kaczyńskiego. Także no, Kaczyński go będzie bronił pewnie, pisowcy go będą bronić. Pewnie część na poziomie intelektualnym Mateckiego będzie zachwalać, cieszyć się z tego, co Matecki odwalił. Będą nawet dumni z tego. Moje zdanie na ten temat poznaliście. Chętnie poznam wasze zdanie na ten temat. Na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo. I cóż, do zobaczenia przy następnym materiale. Cześć.
Wypierdala się.